Dzień dobry. Dzisiaj zgodnie z obietnicą porozmawiamy o odpuszczaniu. O czymś, co wydaje się chyba jeszcze bardziej dziwne i niezrozumiałe niż akceptacja, o której opowiadałam w poprzednim odcinku. Coś, co przez wiele osób w ogóle jest uznawane za skrajnie negatywną postawę, za coś, co świadczy o naszej słabości, o naszej nieporadności, o takiej słabości charakteru również, o tym, że jesteśmy życiową ofiarą, którą można tak miotać na lewo i prawo, z którą życie robi co chce. A my tak się godzimy na to wszystko, co się nam przytrafia, jak takie boroki, i tak dożywamy swoich ostatnich dni w poczuciu klęski i nieszczęścia. Tym bardziej, że zauważcie, ile my słyszymy w ciągu swojego życia razy, że zwycięzcy się nie poddają, nie odpuszczają, pokonują, idą wbrew, walczą i w ogóle są zwycięzcami, bo są zwycięzcami, bo właśnie są niezłomni. I nigdy nie odpuszczają. Po prostu do ostatniej kropli krwi. No i oczywiście można, jak ktoś lubi, to czemu nie? Natomiast czy jest to najlepszy sposób na życie? No to jest sprawa dyskusyjna. Tak jak powiedziałam, jeśli ktoś się lubi kopać z koniem, jeśli ktoś lubi osiągać cele, o których też opowiadałam na tym kanale, za wszelką cenę, kosztem życia, zdrowia, szczęścia i tego, że w ogóle są. Znaczy często nie zauważają w ogóle, że są, bo są tak zaabsorbowani realizowaniem tych celów, że nie uświadamiają sobie, że są tu i teraz. I kiedy jesteśmy od dziecka karmieni taką narracją, kiedy ciągle słyszymy właśnie, że należy postępować w ten sposób, nie jesteśmy w stanie uwierzyć, że umiejętność świadomego odpuszczenia, umiejętność wyzwolenia się z pewnych rzeczy bez poczucia krzywdy jest tak naprawdę bardzo aktywnym, bardzo świadomym i wymagającym tak naprawdę dużo odwagi aktem, czynem. Bo to nie jest tak, że Czynniki zewnętrzne decydują o tym, czy my coś odpuszczamy, czy nie. Tak jak powiedziałam wcześniej, to nie jest rezygnacja z powodu nadmiaru trudności. To nie o to chodzi, że my się poddajemy przy najmniejszym potknięciu, że my rezygnujemy z działania czy z realizowania pewnych planów tylko dlatego, że coś nie idzie za dobrze, zbyt gładko, albo się zmęczyliśmy, albo się po prostu tym znudziliśmy. To są zupełnie inne obszary. Ja mówię, opowiadam tutaj o odpuszczeniu, które polega na nielgnięciu, na nieprzywiązywaniu się i nietrzymaniu się kurczowo rzeczy, na które na przykład nie mamy wpływu. Albo na umiejętności nieutożsamiania się z pewnymi rzeczami, które tak naprawdę nie są nasze, są wdrukowane, są wchłonięte z zewnątrz. Albo umiejętność odpuszczenia w sytuacji, kiedy coś nie jest tak naprawdę bardzo ważne, co nam się tylko takie wydaje. Zauważcie, że my często się fiksujemy na jakichś rzeczach tak strasznie, że tracimy w ogóle obiektywne widzenie tej sytuacji. Zaczynamy, ta rzecz, nad którą pracujemy, czy na której się skupiamy, urasta do takich rozmiarów, że przesłania nam całą rzeczywistość i cały wszechświat. A dla innych ludzi, którzy stoją z boku, to jest w ogóle jakaś drobnostka, drobiażdżek, coś, nad czym nie warto się pochylić. A my się z tym bijemy, my z tym walczymy, my tracimy energię. I o takiej sztuce odpuszczania mówię, żeby umieć zaobserwować, w którym momencie dobrze jest pozwolić temu czemuś po prostu odejść. Uwolnić się od tego. I zrobić to bez poczucia krzywdy i bez poczucia straty, bez poczucia przegranej. W sztuce wojny, w takiej bardzo starej książce, która opisuje techniki i triki wojenne w starożytnych Chin, ta książka powstała jakieś 2,5 tysiąca lat temu, jest taki fajny przykład, który idealnie obrazuje to, o czym ja mówię. Pada tam takie zdanie. Mądry dowódca wie, kiedy należy wycofać się z pola bitwy po to, żeby przegrupować armię i dopiero potem wrócić. I to jest właśnie to odpuszczenie, o którym ja mówię. Czyli kiedy my potrafimy podjąć świadomą decyzję, że na przykład włożyliśmy już wystarczająco dużo wysiłku w coś, włożyliśmy w to odpowiednią ilość czasu i zaangażowania. I skoro to nie przynosi efektów, skoro pomimo naszych starań nie wydarza się tak, jakby się wydarzyć powinno, albo dzieje się wręcz odwrotnie, czyli skutki są zupełnie inne od zamierzonych, to może warto po prostu zmienić plan. Może warto to zostawić i zamiast tracić resztki energii, poświęcić ją na inne konstruktywne działanie. A być może wystarczy po prostu usiąść, popatrzeć z perspektywy na to, co się dzieje i dostrzec, że jest inne rozwiązanie. Przez to, że się tak fiksujemy na jednej rzeczy, na jednym rozwiązaniu, na jednym celu, nie jesteśmy w stanie dostrzec, że obok, tuż obok, tuż pod naszym nosem są inne rozwiązania, inne możliwości, że do tego samego możemy dojść inną drogą, tylko musimy odpuścić. Właśnie, musimy odpuścić. Musimy dać sobie przestrzeń, czas i chwilę spokoju, żeby zobaczyć szerszą perspektywę. A żeby to zobaczyć, potrzebna nam będzie akceptacja. Ta akceptacja, o której mówiłam w poprzednim odcinku. W ogóle akceptacja, odpuszczenie i jeszcze umiejętność zobaczenia pewnego problemu czy sytuacji to są takie fundamenty każdej praktyki duchowej. Czyli zauważ, że coś się dzieje, zaakceptuj to, że to jest i pozwól temu odejść. Nie lgnij do tego, nie przywiązuj się do tego, nie utożsamiaj się z tym. To jest, jakie jest. I tyle. Jeśli te trzy warunki zostaną spełnione, to i twoja praktyka duchowa będzie lepsza, ale twoje życie będzie łatwiejsze. Dlatego, że staniesz się po pierwsze bardziej elastyczny, bardziej elastyczna, będziesz podejmować lepsze decyzje, będziesz potrzebować dużo mniej energii, żeby osiągnąć zamierzone rezultaty. A jeśli ich nie uda się osiągnąć pomimo wysiłku, pomimo dużego zaangażowania, to bez żalu się z nimi pożegnasz. To po prostu sięgniesz po co innego, podejmiesz nowe wyzwanie, albo być może znajdziesz inne rozwiązanie, nie aż tak satysfakcjonujące, ale jednak. Więc dajemy sobie naprawdę dzięki temu bardzo duże poczucie autonomii, wolności i niezależności. I co więcej, to poczucie nie wynika z okoliczności zewnętrznych. Ono jest w nas, ono jest głęboko w nas i ono wynika z głębi nas, z tego najgłębszego ja, wewnętrznego ja, które najczęściej od samego początku wie, że to trzeba było odpuścić już 3 lata temu, że to nie było sensu się trzymać kurczowo. I na dobrą sprawę wszystkim na dobre wyszło. Kiedy rozstaliśmy się z tymi ludźmi, z którymi powinniśmy się rozstać, kiedy zamknęliśmy biznesy, które mieliśmy zamknąć dawno temu, kiedy wyprowadziliśmy się do innego miasta czy kraju, co mogliśmy albo powinniśmy zrobić bardzo dawno temu. I nawet jeśli zostawiamy coś, czy coś, nawet jeśli coś zostaje nam odebrane, jeśli coś tracimy, to my poprzez to, że nie lgniemy do tego, nie przywiązujemy się do tego, nie mamy poczucia straty. Co więcej, kiedy nauczymy się akceptować, to dostrzeżemy, że są w życiu rzeczy, co do których nie mamy innej możliwości, jak tylko zaakceptować, że one się wydarzają. To jest na przykład upływ czasu. To jest fakt, że się starzejemy. To jest fakt, że jesteśmy śmiertelni. Jakbyśmy nie chcieli, tak po prostu jest. I im bardziej się będziemy przed tym bronić, im bardziej będziemy z tym walczyć, tym większe będzie nasze cierpienie. Kiedy będziemy w stanie się pogodzić, że pewne rzeczy są, jakie są, będziemy mogli wykorzystać czas, który nam został do tego, żeby spożytkować go jak należy, aby żyć zdrowo, szczęśliwie, jak tylko to możliwe w danym momencie. Także zachęcam do tego, aby również poza akceptacją uczyć się trudnej, ale bardzo ważnej sztuki odpuszczania. Jak to zrobić? W poprzednim odcinku opowiadałam o tym, jak uczyć się akceptacji poprzez swoją fizyczność, poprzez swoje ciało. Dla osób, które chciałyby sprawdzić, na ile potrafią odpuszczać, mam kolejne ćwiczenie. Możecie je sobie wykonać, jeśli będziecie mieli takie życzenie. Przypomnijcie sobie jakieś trudne przeżycie, przykre doświadczenie, trudną sytuację, coś, co Was spotkało w bliższej lub dalszej przeszłości, nieważne. Spróbujcie to sobie przypomnieć, ale nie wchodźcie w to, nie analizujcie tego, nie grzebcie się w tym. Po prostu przypomnijcie sobie, że takie zdarzenie miało miejsce. I teraz właśnie, inaczej niż zwykle, czyli inaczej niż w większości terapii, nie będziemy w to wchodzić. Nie wchodźcie w to, nie angażujcie się w to, nie odtwarzajcie w głowie tego, co się wydarzyło, nie odtwarzajcie w myślach słów, które usłyszeliście, rzeczy, które się wydarzyły. Po prostu zaobserwujcie to, jakbyście oglądali film. Tak z dużą możliwą, jeżeli jest to możliwe, to z jak największym dystansem, dużą dozą dystansu i takiego patrzenia z boku, przyglądania się z boku, tak jak naukowcy przyglądają się przez mikroskop różnym małym organizmom, bakteriom, wirusom, tudzież innym komórkom, tak wy spróbujcie się temu przyjrzeć. Ale od samego początku dbajcie o to, żeby w to nie wchodzić. Po prostu zobaczcie to. Jeśli można, zaakceptujcie, że tak się stało, bo i tak to się już nie odstanie.
I zadajcie sobie pytanie, co chcę z tym zrobić? Czy chcę to nieść na plecach jak worek kamieni? Czy chcę, żeby to wpływało na moje życie, na moje decyzje, na moje postrzeganie siebie? Czy pozwolę temu odejść? Oczywiście to zostawi we mnie pewną lekcję, bo to nie jest tak, że jak my puszczamy coś, jak my coś odpuszczamy, to my o tym zapominamy. Nie, my to pamiętamy, ale my mamy to niejako w pamięci jako lekcję, jako przestrogę, ale my możemy odłożyć ten worek kamieni, worek gruzu na bok, bo on nam do niczego już nie jest potrzebny. My mamy w pamięci, że można po drodze zebrać takie kamiory, że można po drodze takich śmieci nazbierać do worka i nieść go na plecach, ale wiemy również, że nie musimy tego robić. I dzięki temu, że akceptujemy, że pewne rzeczy się wydarzyły, możemy zdecydować świadomie. Odpuszczam, pozwalam temu odejść, czy chcę to mieć ze sobą zawsze. Bo są również ludzie, którzy bardzo utożsamiają się z takimi przeżyciami, z takimi doświadczeniami i nie wyobrażają sobie życia bez tego. To już każdy musi zdecydować we własnym zakresie, na ile chce poczuć się wolnym, na ile chce poczuć się niezależnym i samostanowiącym, a na ile chce, aby właśnie to, co się wydarzyło kiedyś, kierowało jego czy jej życiem. Także zostawiam Was z tym ćwiczeniem, niełatwym, może bolesnym. Jeśli chcecie, przepracujcie rzeczy mniej lub bardziej bolesne, albo takie, które są całkiem przyjemne, bo jeszcze zanim się z Wami pożegnam, mała dygresja. Bardzo łatwo, jeśli już nauczymy się odpuszczać, bardzo łatwo odpuszczamy rzeczy przykre, ale bardzo nie chcemy uwalniać się od rzeczy przyjemnych. Natomiast również należy mieć w pamięci, że to, co przyjemne, również kiedyś odejdzie, również kiedyś się skończy. I umiejętność odpuszczenia tego jest również bardzo cenna, bardzo ważna, ale chyba jeszcze trudniejsza. Także zostawiam Was z ćwiczeniem. Sprawdźcie, jak działa, czy działa, w jakim obszarze. Jeśli nie działa, to się nie zniechęcajcie. Być może to nie ten moment, nie ten etap, ale warto próbować. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.